No więc siema widzowie, siema siemaneczko. Z tej strony Antonex Fifa, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, komentarz i będziemy zaczynali. Dobra, w dzisiejszym odcinku będzie to poradnik, jak zrobić włas- karierę własnym klubem, czyli jak zrobić własny klub. Pewno już wszyscy wiedzą, jak to zrobić, ale ja bym chciał jednak to zrobić, aby dla tych, co jednak nie wiedzą, chciałbym po prostu to przedstawić. Dobra. Eee, oczywiście tutaj menadżera zróbcie sobie byle jakiego. Eee, nie interesuje to za bardzo nikogo. Możecie zrobić takiego, jakiego chcecie. To jest mało zbędne, że tak powiem. Tutaj oczywiście możecie sobie nazwać jak chcecie, team, jakiś, tutaj oczywiście jakiś przydomek możecie dać, ja bez. Skróconą nazwę dajecie klubu. No i co jeszcze dajecie? Dajecie skrót nazwy. Czyli załóżmy ty i tutaj jeszcze, że tak powiem, ten. E, e, dobra, robicie, że tak powiem, T. No nie, czyli skróconą nazwę. Oczywiście Liga Polska tutaj po prostu tak przykładowo. I musicie wybrać zespół, wymieniacie za Jagiellonię, a rywal to będzie Legia Warszawa. No i tak, tutaj musicie wybrać numer, e, <clears throat> kolor koszulki. Ja dałem podstawowy pomarańczowy, uzupełniając ten dodatkowy szary. No i szary też nazwa e, numeru. Potem rez, drugą koszulkę, czyli taką wyjazdową, to biały na początku, uzupełniając tam jakiś szary, e, potem dodatkowy brązowy i biały tam chyba jako numer. No i potem dodajecie herb. Herb ja dałem po prostu o taki. No i oczywiście jeszcze e, możecie sobie tam z kolorami się pobawić, z kolorystyką. No i potem <clears throat> wybieracie, że tak powiem, <clears throat> stadion domowy. Ja oczywiście wziąłem Aloha Park. Potem, że tak powiem, trybuny, czyli jaki chcecie kolor. Na przykład kolor mam tutaj żółty, kolor stadionu. No a kolor krzesełek to ja wybrałem tutaj pomarańczowy. <clears throat> Potem, że tak powiem, jak już to zrobiliśmy, to boisko. Boisko wziąłem, że tak powiem, skośne w lewo. Jeżeli chodzi o siatkę, to siatkę wybrałem Cie, e, ciemno-niebieskie skośne pasy. E, potem, jak już tam je mamy zrobione, to wziąłem atmosferę. Tam oczywiście wziąłem piosenkę po golu dwadzieścia cztery na siedem. Przyśpiewki kibiców to wziąłem Realu Madryt. Oczywiście wy sobie możecie wybrać, jaką chcecie. Nikt was nie zmusza do decyzji. To zależy tylko od was. Jeżeli chodzi o, o ten, o, o ten, o hymn klubu, to ja tutaj, o hymn klubu to ja tutaj wziąłem hymn klubu F C Bayern Monachium. No, <clears throat> tak. Potem jak już to mamy zrobione, to bierzemy dalej i potem będziemy <clears throat> mieli skład. Ja dałem jak najwięcej gwiazdek, bo wtedy będę miał jak najlepszy skład. Znaczy tutaj możecie, że tak powiem, dałem jak największy skład, miliard. Tutaj możecie wybrać, czy chcecie, aby to był młody, czy nie. Oczywiście, jeżeli wybierzecie młody, to już jest wasze. Nie możecie sobie dać, jaki chcecie. Tutaj najwyższy, finanse niskie. Ja wziąłem ekspozycja marki, wziąłem wysoki, czyli tutaj po prostu sobie wybieracie, jak twój skład ma wyglądać, jakie cele zarządu i tego. No i dajecie dalej. No i to w sumie będzie wszystko. No i tak właśnie się robi własny klub. <clears throat> Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję i komentarz. A ja tutaj się będę z wami tak naprawdę powoli żegnał. Dobra, siemano.